Pahonia remisuje z Chaosem Wrocław trzy do trzech. Ze mną Stanislau Zhukau. Stanisław, e, trzy razy wychodziliście w tym spotkaniu na prowadzenie i trzy razy je traciliście. Za każdym razem Chaos był w stanie odpowiadać. Dlaczego tak? Co się wydarzyło w waszych szeregach?
Nie wiem, może Chaos gra zbyt chaotycznie. <laughs> Nie, żartuję. E, szczerze mówiąc, mogę powiedzieć, że mamy w tym sezonie trochę taki większy problem z ekipą, bo mamy sporo kontuzji, nie mamy graczy i tak ciągle prawie mamy mm, ten techniczny, jak się nazywa? <laughs> E, przegranie techniczne.
A, walkover.
Walkover, tak, dokładnie. No, więc, więc walczymy, ale no, nie najlepiej w tym sezonie, ale będzie git, będzie git.
No, troszkę wam ten wynik komplikuje sprawę, bo e, tra- traciliście trzy punkty do bezpiecznej strefy, nie udało się e, tego odrobić, no ale jeszcze nie wszystko stracone. Jak zapatrujesz się na ostatnią kolejkę sezonu?
No, będziemy mieli nadzieję, że wszystko się ułoży jak najlepiej dla nas, że wszystko się uda i będziemy walczyć do końca, więc jest jak jest, ale to gra. Jesteśmy w pro, to musimy grać jak pro.
No właśnie, e, kwestia tego, czy w przyszłym sezonie będziecie grali w Ekstraklasie, czy niżej, jeszcze nie jest rozstrzygnięta. My mamy oczywiście nadzieję, że zagracie. Mówisz o problemach ze składem. Czy macie już na oku jakieś potencjalne wzmocnienia?
E, najlepszym byłoby w tej sytuacji, żeby po prostu wszyscy ludzie, którzy mają kontuzję, powrócili i to już będzie, wystarczy, to już będzie git, więc jest okej. Nawet gdy grają chłopaki, to grają z kontuzjami, więc to po prostu robi bardziej skomplikowanym to granie. No, ale będzie w porządku.
Okej, dobra. Życzę powodzenia.
Dzięki.